Dzień dobry, dobry wieczór, w końcu nie wiadomo, kiedy to pójdzie. Nazywam się Artur Czesak, czytam, piszę, redaguję, uczę. Dziś jest czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale cała zabawa wzięła się z tego, co można było przeczytać w internecie, czy usłyszeć w internecie, a dotyczyło to dnia poprzedniego, czyli stycznia trzynastego. Na przykład taka oto zapowiedź się pojawiła. Proszę bardzo, jak usłyszę kolejną osobę, która mówi piątek trzynastego stycznia, to nie ręczę za siebie. Ja nie będę się czepiał przecinków, nic takiego mnie tutaj nie będzie drażnić ani powstrzymywać. Chodzi głównie o to, że mamy tutaj radykalny ton, mamy poprawność językową jako główny temat, ale dlaczego ktoś grozi, że będą niedobre konsekwencje, jeśli powiem, że wczoraj było trzynastego stycznia, a dziś jest czternastego stycznia? No bardzo jestem ciekaw. Jeszcze ładniej mówiła o sprawie Kamila Kalińczak.
Szanowni Państwo, w najbliższy piątek mamy trzynastego stycznia. To nie jest piątek trzynastego stycznia, to jest piątek trzynastego stycznia. trzynastego wszystko zdarzyć się może. W tej piosence wszystko jest okej.
No właśnie, mówi nam blogerka, popularyzatorka, osoba ze świetną dykcją i sporą wiedzą, że nie można mówić dziś mamy trzynastego stycznia.
Ale tu jest niewidzialne słówko dzień. Dziś mamy trzynastego stycznia, nie trzynastego stycznia. Szanowni Państwo, w najbliższy piątek mamy trzynastego stycznia. To nie jest piątek trzynastego stycznia, to jest piątek trzynastego stycznia.
Dlaczego niby nie można tak mówić?
trzynastego wszystko zdarzyć się może.
Bo tak mówi ktoś na Twitterze i tak mówi ktoś na Instagramie.
W tej piosence wszystko jest okej. Ale tu jest niewidzialne słówko dzień. Dziś mamy trzynastego stycznia, nie trzynastego stycznia.
Prawda, w tym prawda o języku, zawsze jest ciekawsza i można by rzec bardziej złożona niż się nam wydaje.
Szanowni Państwo, w najbliższy piątek mamy trzynastego stycznia. To nie jest piątek trzynastego stycznia, to jest piątek trzynastego stycznia.
Tu na obrazkach mamy okładki słowników poprawnościowych sprzed wojny Stanisława Szobera, słownik ortoepiczny, Z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego, ten z dominującym srebrnym, Słownik poprawnej polszczyzny pod redakcją Witolda Doroszewskiego, przedrukowywany niemal bez zmian przez ponad ćwierćwiecze chyba. Potem słowniki pod redakcją Andrzeja Markowskiego, nowy Słownik poprawnej polszczyzny, zielony, i wielki Słownik poprawnej polszczyzny z dominującym kolorem oliwkowym. Nie znam się na kolorach. Co nam te słowniki pokażą? Zaraz zobaczymy. Chodzi o to, że norma języka polskiego, którą te słowniki jakoś opisywały, choć nie miała ona mocy ustawy, tylko moc autorytetu autorów czy redaktorów tych słowników, norma zmieniała się w czasie. Mamy tu w gruncie rzeczy osiemdziesiąt parę lat, a zobaczymy, że różnice były większe. Ale zaczniemy jeszcze wcześniej, przed ukazaniem się słownika Szobera. Sięgniemy do czasopisma Poradnik Językowy z, rocz, z roku tysiąc dziewięćset szóstego. Redagował to czasopismo Roman Zawiliński. I pisali ludzie do tego poradnika językowego, którego mamy dzisiaj. Przyjął się w języku naszym zwrot, którego mamy dzisiaj, którego będzie w poniedziałek. Dziś mamy piętnastego, w poniedziałek będzie dziewiętnastego. Proszę uprzejmie o rozpatrzenie tych zwrotów w swoim piśmie. I odpowiada chyba Roman Zawiliński. Zwroty powyższe są błędne pod względem składniowym. Ponieważ rzeczowniki nieżywotne mają biernik równobrzmiący z mianownikiem, mówimy tedy, mamy dziś dzień piękny, a nie dnia pięknego. I powinniśmy mówić, dziś jest dziewiętnasty dzień marca, a nie dziewiętnastego marca. Dziś mamy piątego kwietnia, trzeciego maja i tak dalej. Wobec tego należy mówić, który mamy dzisiaj dzień miesiąca, który będzie w poniedziałek. Dziś mamy piętnasty dzień miesiąca, w poniedziałek będzie dziewiętnasty dzień miesiąca i tym podobne. Jakim sposobem błąd taki powstał, wytłumaczyć łatwo. No zaraz przejdziemy do tego wytłumaczenia, ale ja sobie pozwolę na takie sformułowanie. Tutaj autor odpowiedzi najwyraźniej promuje jakiś swój pomysł, swoją wizję i swoje rozumienie poprawności językowej, poprawności składniowej.
powinniśmy mówić, dziś jest dziewiętnasty dzień marca, to znaczy, że w jego czasach, na początku wieku dwudziestego, mówiono inaczej. Jak mówiono? Pewnie tak, jak pytał zaniepokojony czytelnik, którego mamy dzisiaj, i odpowiadano, mamy dziewiętnastego marca, dziś mamy czternastego stycznia. Zobaczmy, co dalej odpowiadano. Mnie się tutaj slajd usiłuje przełączyć, ale mogę czytać z kartki. Używamy na oznaczenie czasu przeważnie dopełniacza. Było to roku tysiąc osiemset dwunastego. No proszę zwrócić uwagę, że jednak się polszczyzna zmieniła od tego czasu. Nie mówimy było to roku dwutysięcznego, tylko było to w roku dwutysięcznym. Jest więc tak, że orzeczenia zapisane w czasopismach, do których wciąż sięgamy, które stoją w Bibliotece Jagiellońskiej na półce i w innych szacownych bibliotekach oraz dostępne są w bibliotekach cyfrowych, zawierają te teksty wiedzę nieco przestarzałą, czy starzejącą się, czy odbiegającą od uzusu. Teraz przeskoczył mi jeden slajd za daleko, a komputer rzęch rzężący nie chce wrócić tam, gdzie trzeba. Było to roku tysiąc osiemset dwunastego zamiast w roku tysiąc osiemset dwunastym. Urodził się Mickiewicz dnia dwudziestego czwartego grudnia roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego. A dla skrócenia opuszczamy dnia bardzo często. Tym sposobem mówi się w skróceniu trzeciego maja zamiast dnia trzeciego miesiąca maja, dziewiętnastego sierpnia, osiemnastego lutego i zapomina o tym, że ów liczebnik nie jest określeniem nazwy miesiąca, ale domyślnego dnia. Boć co roku jest tylko jeden maj, jeden sierpień i jeden luty, a więc o osiemnastu lutych mówić nie można. Ta właściwość przeniosła się i na pytania. Zamiast który dzień miesiąca będzie w poniedziałek, w poniedziałek będzie dziewiętnasty, mówimy, którego będzie, w poniedziałek będzie dziewiętnastego. Pomimo rozpowszechnienia błąd ten nie przestał być błędem.
To jest arbitralne określenie, że w poniedziałek będzie dziewiętnastego, dziś jest, czy wczoraj był trzynastego, wczoraj było trzynastego, a dziś jest czternastego stycznia. To forma rozpowszechniona przez Romana Zawilińskiego nazwana błędną. Ale przed chwilą już ten slajd był. I dziś w wieku dwudziestym pierwszym dzieci w przedszkolach pod czujnym okiem metodyków nauczania uczy się standardowych zwrotów polskich w tej oto postaci, którego dzisiaj mamy czternastego. Błąd, ten straszny, za który grożą na Twitterze i który pobłażliwie, czy też z pobłażaniem i politowaniem traktuje instagramerka? Hejże, ejże, to jest bardziej skomplikowane. Wystarczy zajrzeć do starszych tekstów, których mamy sporo całkiem w internecie. Tylko trzeba siąść, zastanowić się, bo nie jesteśmy Ministerstwem Prawdy, które kasuje to, co nam się nie podoba. Nie jesteśmy urodzeni dziś, nie jesteśmy neofitami. Widzimy, że w gramatykach polskich czy polsko-francuskich jako standardowe zwroty były, którego dzisiaj mamy, mamy trzeciego. Kogo pan szukasz? Zmienia się grzeczność językowa, zmienia się składnia, zmienia się uzus, używanie języka, ale którego dzisiaj mamy, pod koniec wieku dziewiętnastego, mamy trzeciego, jest naturalne. Następny slajd usiłuję włączyć. Będziemy czytać na przykład fragment Gabrieli Zapolskiej jakiegoś dramatu, w którym, no oczywiście szukałem tej samej frazy, czyli którego dzisiaj mamy. A Lora, która zadrżała, słysząc to pytanie, dwudziestego drugiego października. Czy Gabriela Zapolska popełniała pospolity błąd? tysiąc dziewięćset piąty, w tysiąc dziewięćset szóstym poradnik językowy potępiał rozpowszechniony błąd. No nie wiem. Poradnik językowy potępił, ale inni wciąż używali tej składni.
Przepraszam, którego dzisiaj mamy?
Ósmy marca. Spaliście nieco dłużej, niż to było przewidziane.
Nawet używali składni. Zwróćmy uwagę, że trzeci maj to był tytuł czasopisma Wielkiej Emigracji. Czytali go ludzie kulturalni. Ten tytuł czytali. Czytali to czasopismo, czytali je. I forma, którą dzisiaj mamy za pozanormatywną, była w obrębie normy kulturalnej. No ale zobaczmy, co w słowniku ortoepicznym Stanisława Szobera stoi. A to się możemy zdziwić. Przed samą drugą wojną światową piąty maj był w słowniku z podtytułem Jak powinniśmy mówić lub piątego dnia maja, w dniu piątego maja lub dnia piątego maja albo piątego maja. Tutaj nie, nie mamy pełnego kontekstu składniowego, czyli nie bardzo widzimy, czy autor pozwala powiedzieć jest piątego maja, czy mamy piątego maja, ale też nie skupia się na tym mm, zanadto, czyli jest spora wolność i dowolność. Już to zdziwienie powinno z nami pozostać i dać nam tę jedną naukę. Może być ciekawiej, może być układ tego, co poprawne i tego, co w ogóle w polszczyźnie jest, bardziej skomplikowany niż prosta porada językowa z elementem shamingu. Pewnie popełniacie ten pospolity błąd. Wszystkie redakcje pewnie popełnią trzynastego stycznia w piątek ten pospolity błąd. Błąd? Wybitny językoznawca, normatywista Witold Doroszewski w swoim słowniku poprawnej polszczyzny, współudział w jego redagowaniu miała pisarka Halina Auderska, podaje nam następującą zasadę podkreśloną na niebiesko. Jak jest poprawnie? Dziś jest piątego stycznia albo piątego stycznia. Nie piąty styczeń. To się zmieniło od przedwojny, ale mamy tutaj wprost powiedziane jako poprawne, jako równoznaczne, jako zamienne są konstrukcje dziś jest piątego stycznia albo dziś jest piątego stycznia. Czyli przenieśmy to o kilka dni w przód. Dziś jest trzynasty, dziś jest czternastego stycznia, albo dziś jest trzynastego, dziś jest czternastego. Mamy dziś czternastego stycznia. Witold Doroszewski, wybitny autorytet, nie ma z tym problemu. Ten słownik kształtował poprawność językową ostatniej ćwierci wieku dwudziestego. Forma dziś jest czternastego stycznia według tego słownika była zupełnie poprawna. Zupełnie poprawna. Więc te wszystkie gadki, pewnie popełniacie ten błąd, są na czym oparte? Na subiektywnym przekonaniu mówiących i piszących takie słowa. Konfrontacja ze źródłami normatywnymi powinna okiełznać takie domorosłe chęci poprawiania innych. Przejawia się w tym, w tych poradach logicyzowanie. Redukuje się wariantywność form, którą stwierdzamy od kilkudziesięciu co najmniej lat, do tych, w których występuje wyłącznie słowo dzień, do, który, do których można podstawić słowo dzień. Ale mistrz słowa, dobry stylista Jerzy Andrzejewski, w ciemności kryją ziemię, przejmującej opowieści, w dialogu umieszcza pytanie, którego dzisiaj mamy, szesnastego września, ojcze. Czyli to było zgodne z tym, co stało w słowniku poprawnej polszczyzny pod redakcją Witolda Doroszewskiego, więc redakcje wydawnictw, nie pamiętam, w którym wydawnictwie się ta opowieść ukazała najpierw, nie miały nic przeciwko temu, a poza tym autor miał własne poczucie poprawności językowej.
I następny prawodawca językowy to profesor Andrzej Markowski z Uniwersytetu Warszawskiego. Pamiętamy zieloną okładkę nowego słownika poprawnej polszczyzny, który odświeża normę, przedstawia normę dwustopniową i odchodzi częściowo, czy częściowo modyfikuje to, co było zawarte w słowniku poprawnej polszczyzny pod redakcją Witolda Doroszewskiego. I w słownikach pod redakcją Andrzeja Markowskiego zmieniła się kwalifikacja, to znaczy widzimy, że to fioletowe pod, to znaczy, że za formę potoczną uznał dziś jest dziesiątego stycznia. Doroszewski pokazywał albo, albo. Markowski nie wiem dlaczego. Obawiam się, że to jest decyzja arbitralna, którą dałoby się przetłumaczyć tak. Uważam formę dziś jest dziesiątego stycznia za gorszą, bo nie da się do niej podstawić słowa dzień, bo dziś jest dzień dziesiątego stycznia, to to uznajmy za lepsze, a to mimo, że istnieje, mimo że widzieliśmy to u pisarzy ważnych polskich, uznajmy za potoczne. No ale potoczne to jest takie, które występuje w języku potocznym, tylko mówionym. A to nieprawda, bo widzieliśmy to w literaturze. No nie jest to werdykt, z którym można się bez oporów zgodzić, ale też zwróćmy uwagę, w nowszych słownikach poprawnościowych wydawnictwa naukowego P W N pod redakcją Andrzeja Markowskiego ta potępiona przez naszych normatywistów internetowych forma dziś jest dziesiątego została uznana za poprawną, tylko zakwalifikowana stylistycznie inaczej. Tu mam taki pomysł, takie własne zastanowienie się, skąd się mogło wziąć to, którego dzisiaj mamy. Mogło się to wziąć z takiego dawniejszego podejścia. Ja sam miałem taką sąsiadkę, która pytała, jakiego dzisiaj świętego, gdy pytała o datę. Oczywiście nie wszyscy pamiętają wszystkich świętych w danym dniu w Kościele katolickim dominującym w Polsce obchodzonych, ale oczywiście zawsze można powiedzieć, Hermenegildy było w piątek albo jest chyba tydzień po świętym Michale i sobie coś tam policzyć. Gdy chcemy być dokładni, to oczywiście powiemy trzynastego stycznia, którego dzisiaj świętego się czci, świętego Hilarego. I że to jest możliwe, pokazuje nam cytat z początku wieku siedemnastego. Opisuje Baroniusz w tłumaczeniu polskim śmierć patriarchy Ignacego, gdy już siły w nim ustawały, pomału swoich duchownych spytał, którego dziś świętego wspominamy? Powiedziano, iż świętego Jakuba, a on rzekł, żegnam was. Czyli uzasadniona jest moja hipoteza, że którego dziś to w domyśle było nie niegramatyczne, którego dnia dziś, tak się nie pytamy, ale którego dziś świętego mogło y, kiedyś tak funkcjonować, a często używane powiedzenia, często używane frazy podatne są z jednej strony na elipsę, czyli tego świętego zarzuciliśmy, ale też podatne są na utrwalenie się. I dlatego teraz gramatycznie i logicznie mamy z tym kłopot, ale nie wolno wyrzucić z języka czegoś, co w nim było, co jest poświadczone w porządnych dziełach polskiej literatury. No cóż tam jeszcze w tej normie? Widzę, że się już pół godziny niedługo zrobi tego mojego mówienia, ale ciągnijmy. Słowniki poprawnościowe mają kłopot z jeszcze jednym elementem składniowym, czyli z taką formą jak w dniu trzynastego stycznia. Dlaczego mają taki kłopot? Bo chcemy to jakoś uzgadniać, że powinno być w dniu trzynastym. W którym dniu stycznia albo marca? W trzynastym dniu marca. Ale to i tak dziwnie wygląda, bo przecież częściej powiemy po prostu trzynastego marca.
W dniu trzynastego marca nie brzmi dobrze. W dniu trzynastego marca może nie brzmi logicznie, ale znowu widzimy to w druku. Sznir-Pepłowski, znakomity historyk, redaktorzy galicyjskich, krakowskich i lwowskich wydawnictw mieli jakieś poczucie polszczyzny. To nie jest tak, że polszczyzna galicyjska była przesiąknięta jakimś germanizmem. O nie, nie. A więc można było napisać w dniu trzynastego marca, mimo że, no to mamy oczywiście literaturę z końca wieku dziewiętnastego, mimo że słowniki poprawnościowe zakazują nam takiego pisania w dniu trzynastego marca czy w dniu trzynastego stycznia. Oto ten zakaz. Nie wolno mówić dzień trzynastego stycznia i nie wolno mówić w dniu trzynastego stycznia. Ale to znowu wydaje się trochę zbyt wysofistykowane, bo wydawnictwa książkowe pokazują nam, że składnia ta wydawała się zupełnie poprawna autorom i autorkom, a także redaktorom wydawnictw. Proszę bardzo, opowieść biograficzna o Józefie Konradzie w dniu trzynastego października tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku, w dniu trzynastego czerwca. Oczywiście, że prościej, może i ładniej byłoby napisać po prostu trzynastego października, bez tego w dniu, które trochę tak obciąża i biurokratyzuje tekst. Ale to było. No, zmierzajmy do jakiegoś końca. Aha, <laughs> koniec nadszedł niemal niespodziewanie. Jest coś takiego jak dobry słownik, o którym wspomniałem na początku, a w tym słowniku są reguły i nasze kompendium dobrej polszczyzny. To przykład tylko, że o datach mamy kilkanaście punktów, a w tych punktach są podpunkty i rozmaite przykłady podane. Bo poprawność językowa to z jednej strony dobre przyzwyczajenia, a z drugiej stałe pogłębianie swojej wiedzy. Poprawność językowa to nie jest upraszczanie, To nie jest zamykanie się na tradycję, to nie jest zawstydzanie innych. Polszczyzna jest bogatsza, ciekawsza, bardziej różnorodna niż chcieliby widzieć puryści. Punkt trzeci. Uczmy się i kochajmy się. To znaczy nie denerwujmy się przesadnie, nie groźmy sobie, nie zawstydzajmy się. Dzisiaj jest czternastego stycznia, ale niektórzy mają dziś czternastego stycznia i to nie jest błąd. To nie jest błąd. Wolno mówić, dziś mamy czternastego stycznia. Ha! Zaskakujące? Bardzo dziękuję za uwagę tym nielicznym, którzy nie posnęli. Zapraszam do dobrego słownika. Zapraszam na moje rozmaite internetowe miejsca. Można mnie znaleźć na Twitterze, na Facebooku. Piszę też swojego bloga od czasu do czasu. To mówiłem ja, Artur Czesak.